Cześć, ja wiem, że dawno mnie nie było, bo mi się jakby nie chciało nagrywać. Da, nic nie mówiłem. Nie miałem czasu, ale dzisiaj powracam i mamy tutaj tajemniczą paczkę. Otwieramy. Co to jest? Otwieramy. Folia bąbelkowa. Super. Więcej folii bąbelkowej. No i patrzcie, gra Super Mario Maker na Wii U. O nie, tam płyta lata chyba. O nie. Wydaje mi się, że stan jest spoko, choć trochę jest popalcowana. Ale w końcu mam tą grę. To cześć.